Witam was widzowie, dobrze was widzieć. Wracamy na kanał i wracamy z przytupem, ponieważ nie wiem, czy już się pojawił duży projekt. Jeżeli się pojawił, to super, jeżeli nie, pojawi się ogromny projekt z ogromnymi twórcami, których z pewnością znacie z odmętów internetu. Tyle wam mogę powiedzieć. Dzisiaj stwierdziłem, że wracam i stwierdziłem, że wracam no troszeczkę odświeżony, pędzel na głowie, boki wygolone, zarost trochę głębszy, troszkę mi się schudło, bo mam regres choroby, udało mi się zrzucić tam chyba z dwanaście kilo. Co zrobimy dzisiaj? Pokażę wam, jak stworzyć swój własny rysunkowy awatar, którego możecie wykorzystywać na YouTubie, na Facebooku, na Instagramie, ogólnie w social mediach, na Twitchu. Możecie sobie z niego zrobić mały awatar. Zobaczcie, ja mam chociażby taki jeszcze stary awatar, pyk. Widzicie, wyświetla się teraz siemanko, pat, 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 siemanko awatarze, to jest stary awatar narysowany jeszcze przez Kubka, który kiedyś to dla mnie zrobił jako zlecenie. I właśnie ten awatar wykorzystywany jest na moim kanale gamingowym, więc trzeba to zmienić. Szybkie info. Zostaw łapkę w górę, komentarz jakikolwiek. Dobrze cię widzieć z powrotem, cokolwiek, bo to naprawdę podbija zasięgi niemiłosiernie i z pewnością mi pomożecie wrócić w ten sposób, a będę chciał tutaj robić content częściej. Co jeszcze mam wam do przekazania? Robię teraz Twitcha i kanał gamingowy Prozu dziewięć pięć na obu platformach, cyk cyk. Zapraszam was na oba konta, wszystkie linki będą w opisie, bo ja tam jestem praktycznie codziennie, streamujemy sobie trzy razy w tygodniu, takie szybkie info. Natomiast dzisiaj mam dla was najmniejszy tablet graficzny, w jakim przyszło mi, z jakim przyszło mi pracować. Jest to tablet od Bosto B T sto jeden A, którego przyrównam do iPhone'a. Zobaczcie, taki jest rozmiar. Jest naprawdę mały, ale nie za mały. dziesięć przecinek jeden cala średnicy. Można na nim pracować tylko po podłączeniu jednego kabelka, cyk, U S B do U S B C. Lecimy od razu do konkretów. Wszystko będę rysował w Adobe Photoshopie w wersji dwa dwadzieścia trzy, bo ta dwa dwadzieścia pięć i dwa dwadzieścia cztery mnie troszeczkę e, męczy, nie podoba mi się tam U I, nieważne. Lecimy. Słuchajcie, przede wszystkim od czego należy zacząć? Musisz zrobić sobie zdjęcie, najlepiej gdzieś od trzy czwarte i od profilu, z tego względu, że dzięki temu będziesz mógł bądź będziesz mogła wiedzieć, na jakich aspektach swojej twarzy się skupiać. No i ja troszeczkę zmieniłem swój wygląd przez te parę miesięcy, jak mnie nie było. Zauważ swoje mocne i charakterystyczne strony. No u mnie jest to bardzo wysoko szpiczasty postawiony pędzel z włosów, wygolone boki praktycznie na zero, uszy z dużym dzyndzlem tutaj, więc ja zawsze zarysowuję bardzo duże uszy sobie, żeby z tego, broń Boże, nie robić kompleksu, tylko żeby to jakoś uwydatnić w rysunku, bo to o to chodzi. Mam dość krzaczaste brwi z tego względu, że mam czarne włosy, czarne ślepia, praktycznie mam bardzo ciemnobrązowe ślepia. No i mam trochę bardziej zarysowany zarost niż miałem kiedyś, bródka, wąsy, więc to też trzeba będzie uwzględnić w całym rysunku. Czy wasze biurko wyglądało w ten sposób wielokrotnie? Totalnie nie macie miejsca na to, żeby nawet ruszać myszką, a co dopiero na rysowanie na tablecie graficznym. Wtedy wchodzi on. Powiem wam, że mamy do czynienia chyba z najmniejszym tablecikiem graficznym, jaki do tej pory miałem w dłoniach. I dziś pokażę wam, jak na nim przygotować profesjonalnie narysowane awatary i emotki, które możecie wykorzystać sobie na Twitchu, do social mediów, na Instagrama, gdzie tylko chcecie. Zapraszam na Film. Jak już to macie, wrzućcie sobie te zdjęcia na swojego kompa, laptopa bądź peceta, przerzućcie sobie najlepiej na drugi ekran, żebyście mogli sobie śmiało pracować na tablecie graficznym. No i się inspirujcie, słuchajcie, nie bójcie się sięgać po inspirację. Sprawdźcie sobie ulubione kreskówki, sprawdźcie sobie jakieś anime, które się wam podoba, którymi się jaracie. Poszukajcie sobie kształtu twarzy, który was inspiruje, czy będzie to chibi. Ja narysowałem trzy kształty głowy, żeby sobie samemu uświadomić, co ja właściwie chcę zrobić i w jakim kierunku chcę podążyć, prawda? Ja wam to jeszcze przekleję, zobaczcie, kiedyś narysował mi kubek. Takie narysował mi kubek awatary i ja z nich korzystam na swoim kanale bardzo hucznie, wbijajcie. Linki macie w opisie i w przypiętym komentarzu, tam mnie znajdziecie. Więc takie mi narysował kiedyś kubek, a takie narysowała mi kiedyś kandelka. I kandelki jest właśnie bardzo taki okrągły, pulchny. Uwydatniło to fakt, że byłem grubszym gościem, że byłem taki właśnie fluffy, puchaty. Uwydatniła też wtedy, że miałem kłaki takie bardziej rozlazłe, zarośnięte miałem boki. Kubek znowu zrobił w totalnie odmiennym stylu, z bardziej wyszczuplonymi, podłużnymi wręcz twarzami. I on postawił na to, żeby na przykład nie rysować nosa. To było charakterystyczne dla tych rysunków. Przez to były takie podłużne. I on wziął pod uwagę to, żeby kula z włosów na mojej głowie, miałem wtedy jeszcze długie włosy, była też uwydatniona jak najbardziej. I charakterystycznym kolorem dla mnie wtedy był kolor żółty, czy to na bluzie, czy na koszulce, czy nawet na gumce do włosów. Wszystko to zostało uwydatnione. No w tym przypadku dzisiaj zrobimy raczej sobie po prostu żółte tło, takie słonecznikowe, ale zostanę przy czerni, bo wiecznie chodzę w czarnych koszulkach. Mam ich chyba ze sto w szafie, więc nie będę świrował. Czarny jest moim kolorem po prostu i tyle. Więc jak pierwszy i drugi punkt mamy ze sobą, czyli zrobienie zdjęcia, wrzucenie go do kompa, zainspirowanie się i wykręcenie jakiegoś gotowego kształtu głowy, który nas interesuje, przejdźmy do fazy trzeciej, czyli wyrysowanie mimiki. Słuchajcie, jest to również recenzja tego tabletu, poza tym, że robimy fajne rzeczy. Szybko wam powiem dosłownie czterdzieści sekund o wszystkim. Macie piórko w zestawie, macie taki fajny magnetyczny pokrowiec, zobaczcie, cyk, taki opyk. Widzicie? I tyle. Podłączacie go sobie do kompa albo do laptopa i możecie pracować totalnie gdzie chcecie i jak chcecie. On ma w sobie dysk dwanaście mega, na którym macie sterowniki do ekranu, czyli żeby przechwytywał, i sterowniki do Bosto ogólnie od firmy, żebyście mogli sobie go skalibrować, ustawić punkty nacisku, których ma aż szesnaście tysięcy i na nim pracować, gdzie tylko będziecie mieli na to ochotę. Ekran dziesięć przecinek jeden cala przekroju. U góry macie taki czujnik do włączenia dotyku, macie normalnie dotyk palców, wszystkie funkcje obracania, przybliżania i tak dalej. szesnaście tysięcy trzysta osiemdziesiąt cztery punkty nacisku, rozdzielczość H D, ale jest to wystarczające na taki ekran, z tego względu, że i tak pracujecie na tym, co wam narzuci laptop bądź komputer, więc ja pracowałem na pliku osiem tysięcy na cztery i pół tysiąca pikseli i to było widać, że jakość była genialna, a sam wyświetlacz daje radę w H D, nie ma żadnego problemu. Miliony, a dokładnie szesnaście przecinek siedem miliona kolorów, bardzo ładny design, on dobrze wygląda po prostu na stole i przy pracy. I ma gamut, czyli pokrycie przestrzeni barw na poziomie dziewięćdziesiąt procent S R G B. No i chyba najważniejsze kąty widzenia sto siedemdziesiąt osiem procent, więc możecie go nawet trzymać w ten sposób i będziecie widzieli, co się robi. E, I ma trzysta punktów, e, R P S-u, czyli reports per second, czyli od razu wam praktycznie sczytuje tu, gdzie macie piórko, nie ma żadnego laga, więc możecie na nim pracować swobodnie, a tego się bałem, że on może nie ogarniać. Nie ma takiej opcji, ogarnia bardzo dobrze, rysowało mi się na nim tak samo dobrze jak na każdym innym większym tablecie. Tyle, więcej nie ma co gadać, wracamy do filmu. Linki do niego macie w opisie, bo przystępna cena i niezależnie od wieku fajnie jest sobie na takim popracować. Ja go na pewno biorę na wszystkie wyjazdy, no bo no, come on, wsadzam go dosłownie z laptopem w jeden plecak i nie ma tematu. A dzisiaj wam pokażę, że w stylu, w którym ja pracuję, śmiało możemy sobie na nim pracować. Przejdźmy do fazy trzeciej, czyli wyrysowanie mimiki, którą chcemy mieć. Mimik jest tona. Jeżeli coś znajdę, to wam tutaj wrzucę e, jakieś przykłady na podstawie moich jakichś starych emotek. Wiecie, to są emocje typu miniaturki na YouTube'a. Wow, a, mm, o Jezu, jak jestem smutny, wiecie. Zdenerwowany i tak dalej. Widzicie, marszczki się tworzą, brwi się zmieniają, jest zaskoczony, e? Zadaję sobie pytanie, brew się zmienia. To się wszystko tu zmienia. Zwróćcie uwagę na swoją mimikę, na brwi, jak chodzą, na nos, że się zadziera. Jak się zadziera nos i otwieracie szerzej buzię, to tu wszystko się zmienia. Jeżeli macie zarost, wąsy idą do góry, wykręcają się, rozszerzają się razem ze skórą. Jeżeli pokazujecie zęby, jeżeli się uśmiechacie, to wszystko idzie do góry i łuki się tworzą. Jeżeli krzyczycie, bródka i cała twarz się wydłuża. Zadbajcie o to, jeżeli chcecie zrobić więcej emocji, to wszystko tutaj się powinno ruszać. Nie mówię tu o nosie, tutaj wiadomo, że tylko dziurki się ruszają praktycznie, nie? Jak chcecie zrobić złego gościa, na przykład zadrzyjcie mu gębę trochę do dołu, żeby patrzył spod byka, żeby wtedy, widzicie, macie zagłębienia w oczach i oczy się patrzą do góry, wtedy jest taki zły. Dużo takich jest prostych manewrów i tego, jak to można zarysować. Ja tego robiłem tonę. Dziś się skupimy na prostym awatarze, który będzie określał jedną emocję i od tego wam polecam zacząć. No, znając siebie, to będzie taki smirk po prostu z lekkim, głupkowatym uśmiechem, bo ja często robię tę gębę, niezależnie czy robią mi zdjęcia prywatnie znajomi, czy gdzieś jesteśmy na imprezach, czy po prostu robię nawet miniaturki, zawsze jest ten wyraz twarzy, więc na nim się dzisiaj skupię. No i zrobimy sobie jakieś proste rzeczy. Słuchajcie, trzeba dorysowywać, trzeba podkręcać. Pamiętajcie, kolejny punkt, jeżeli macie już kształt głowy, wyrysowane oczy, nosek czy buzię, no to zadbajcie o to, żeby wszystko było spójne ze sobą. Ja postawiłem, że będą u mnie twarde, kanciaste krawędzie, czy to przy uszach, czy przy oczach, brwi, czy przy nosie jest lekko szpiczasty, czy krawędzie brody. Nawet barki są zbite na e, ostrych krawędziach, z tego względu, że chciałem, żeby to było jednolite ze sobą i żeby jak, jakkolwiek było charakterystyczne. Nie chcę miękkich krawędzi, nie chcę po zewnętrznych częściach okrągłości, raczej chcę to zbić bardzo twardą bryłą. Oczywiście są jakieś wyjątki typu usta dolne, czy przy oczach. Ja mam też spore sińce, więc je sobie zarysowałem oczywiście. Teraz zapytacie się mnie, jak narysować usta, jak narysować nos, jak narysować oczy. Ciężko jest to stwierdzić, bo każdy rysuje w totalnie innym stylu. Znajdź coś, co ci się spodoba. Naprawdę nie bój się inspirować. Czy to będzie anime i te oczy będą wyglądały, wiesz, bardzo, bardzo stylizowane na to, co jest w mandze. Czy to będzie kreskówka i to będą po prostu okrągłe kulki, bo takie też kiedyś rysowałem. Czy to będzie coś bardziej takiego stylizowanego, jak ja mam tutaj, czyli takie po prostu połówki cytryn z dużym łukiem, bardzo popularne, często wykorzystywane. To, jak wystylizujesz postać, zależy od ciebie, po prostu się nie bój oglądać tego, co ci się podoba i postaraj się w swoim stylu narysować, wyciągając naukę z wielu rzeczy, które gdzieś tam zauważysz, żeby wyrobić sobie swój styl, bo wiadomo, że w chibi narysowałbym zupełnie inne oczy, zupełnie inny uśmiech, byłaby większa buzia wtedy, nosek byłby pewnie okrągłą kuleczką, bądź dwoma dziurkami. To są takie rzeczy, które mogę kiedyś zrobić i wam porozbijać na części pierwsze, bo trochę tego narysowałem w życiu, więc od was zależy. Jak już masz to wszystko gotowe, stara sztuka, ja się tego nie oduczyłem, do tej pory tak robię i to działa. Czy to jest poprawnie? Nie wiem. Czy tak robię? Tak, oczywiście, że tak. Więc jeżeli chcesz się nauczyć cieniować i tak dalej, są od tego dużo bardziej ogarnięte i uzdolnione osoby. W moim przypadku jest to jak zwykle kolor bordowy na kryciu piętnaście procent, ściemnianie liniowe, kontrol z lewym przyciskiem na warstwę, żeby ją zaznaczyć. Działa to w każdym programie, w Kricie, w Photoshopie, kiedyś w Medibangu i Fire Alpace, więc naprawdę czego nie chwycisz, to będzie to działało. Nawet chyba w Paint Toolsaju to działało, tak mi się wydaje. Na wyższej warstwie robię jedną warstwę cienia, drugą warstwę cienia. Zaznaczam, żeby jedna strona twarzy włącznie z klatką piersiową tutaj była lekko zaciemniona, drugą rozjaśniam i w ten oto sposób po dodaniu delikatnych jeszcze highlightów mamy gotowy awatar, który najprawdopodobniej będzie zdobił ten kanał. Tak on wygląda, tutaj macie mnie, porównajcie sobie, czy jest podobny. I w ten oto sposób zrobiliście swój pierwszy awatar. Jeżeli będziecie chcieli rozwój tego, żebym zrobił emocje, bądź pokazał, jak animować taką postać, czy będziecie chcieli tego używać jako awatara takiego do gadania w O B S-ie, do nagrań, czy do streamów, czy do czegokolwiek, czy będziecie chcieli mieć więcej tej samej sekwencji tego rysunku, właśnie z pojedynczymi emocjami, typu ruszanie brwi, otwieranie oczu, mrużenie i różne emocje, możemy to zrobić, bo wiem, że P N G tuberów się troszkę robi. Ludzie są też tym bardziej trochę zainteresowani, ja też widzę po tym, jakie mam zlecenia, e, więc myślę, że możemy się ku temu skłonić. Tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostaw łapkę w górę, zostaw suba i zapraszam cię na kolejne materiały na tym kanale, których będzie niedługo więcej, bo wracam do rysowania, będę chciał częściej tutaj tworzyć i raczej luźny content. Nie będą to jakieś poradniki z kosmosu, chyba że oparte o to, na czym się znam, czyli chociażby animacja, która się z pewnością niedługo pojawi. Link do tabletu Bosto macie w opisie, sprawdźcie sobie, bo przystępna cena w końcu, malutki, poręczny, lekutki, coś naprawdę przyjemnego i na czym można tworzyć naprawdę profesjonalne prace. Cześć!